Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, który jest jednocześnie wywiadem. Będziemy dzisiaj gościć Łukasza Szymulę, mojego kolegę, którego poznałam na razie tylko online. Z Łukaszem razem prowadzimy, jesteśmy opiekunami tak naprawdę merytorycznymi przy Fundacji Liderek Biznesu. Opiekujemy się programem rozwoju zarówno mentees, jak i mentorów. Łukasz jest country managerem na Polskę i tutaj Europę Środkową, Wschodnią firmy Tradedoubler. Jednocześnie jest również trenerem biznesu, doradcą, w ogóle jest doświadczonym men-, me-, międzynarodowym menadżerem, również twórcą kilku startupów, członkiem rad nadzorczych i co ważne, z dużym zaangażowaniem i sukcesem wdraża swój autorski program budowania zaangażowania w zespołach w biznesie. Jest także certyfikowanym trenerem, masterem Reiss Profile, również trenerem freestyle o, y, myśleniu <laughs> i certyfikowanym bizn- trenerem biznesu, coachem I C F u, mówcą motywacyjnym, a co ważne, i o tym też porozmawiamy, doświadczonym nurkiem wrakowo-głębinowym. Zapraszam bardzo serdecznie do dzisiejszego odcinka i wywiadu. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Dzień dobry, dzisiaj mam przyjemność gościć u siebie mojego pierwszego gościa. Nie ukrywam, że bardzo liczyłam na to, że Łukasz przyjmie moje zaproszenie. Łukaszu, bardzo Cię serdecznie witam. Moim gościem jest Łukasz Szymula, którego znam w sumie niecały rok i co ciekawe, poznaliśmy się online i co ciekawe, pozwolę sobie tak powiedzieć, zaprzyjaźniliśmy się online. I Łukaszu, bardzo serdecznie Ci dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry, witam serdecznie. Kasiu, dziękuję Ci bardzo za zaproszenie. Tak, znamy się online, nigdy nie widzieliśmy się w rzeczywistości. Takie czasy.
Takie czasy. <laughs> Właśnie. Aczkolwiek czekamy, mówią, mówią specjaliści, że to będzie za jakieś dwa trzy lata, że się w końcu zobaczymy.
Dobrze.
Łukaszu, zaprosiłam Cię i mam, nie ukrywam, szereg pytań. Pierwszym z nich jest to, czym się teraz zajmujesz? Jakbyś mógł to przedstawić się naszym słuchaczom.
Obecnie jestem szefem firmy Tradedoubler. Jest to firma, która działa na pograniczu marketingu cyfrowego i nowoczesnych technologii. Jest to firma szwedzka, ja zarządzam jej oddziałem w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej. Oprócz tego rozwijam swoje kompetencje, swój niejako drugi zawód w kierunku bycia trenerem biznesu, coachem i tym się właśnie zajmuję.
Tak. My z Łukaszem w tym roku mamy przyjemność prowadzić wspólnie jeszcze tutaj z naszą koleżanką Agnieszką. Jesteśmy opiekunami merytorycznymi, prowadzimy cały program merytoryczny przy Fundacji Liderek Biznesu i w sumie tak się poznaliśmy.
Tak.
Natomiast też znowu pozwolę sobie powiedzieć, nie uzgadniałam jeszcze tego z Łukaszem, ale mamy właśnie dużo wspólnych cech, ale też wartości, chociażby zdrowie czy rodzina. Tak więc myślę, że stąd, stąd taka, taka sympatyczna znajomość, która nam się zupełnie nieoczekiwanie tutaj zawiązała. Łukaszu, ty oprócz tego, że zarządzasz firmą i w ogóle bardzo dużo informacji można znaleźć na temat programu, który wprowadziłeś u siebie w organizacji, jako w ogóle pierwszej chyba na świecie, na pewno w Europie, bo tego jestem pewna, a mianowicie wdrożyłeś ten sześciogodzinny czas pracy. I przyznam ci się, że po pierwsze oczywiście jestem bardzo z ciebie dumna, że się tobie udało i w ogóle całej organizacji. Pamiętam, że mm, wspominałeś w którymś momencie, że przyczynkiem do tego pomysłu była rozmowa z jedną z twoich koleżanek z pracy, która była bardzo efektywna w pracy i zauważyłeś, że jest to coś, co można by było tak naprawdę sprawdzić, zweryfikować i potem wdrożyć. Na temat sześciogodzinnego czasu pracy jest bardzo mnóstwo informacji, wywiadów z Łukaszem, tak więc ja nie będę tego powielać dzisiaj, bo mnie bardziej interesuje twoja droga zawodowa. Powiedz, jak to wyglądało u ciebie w, może zacznijmy od dzieciństwa. W co bawiłeś się w młodym wieku?
Ja byłem, <laughs> ja byłem dzieckiem, które... A czekaj, wrócę jeszcze do tych sześciogodzinnego czasu pracy.
A dobrze, dobrze.
Są firmy, które wdrożyły też to, są też firmy w Polsce, ale żadna firma nie wdrożyła tego w takim modelu badawczym, w takim modelu evidence-based, badając, jak taki skrócony czas pracy wpływa na efektywność, na zespół, na poczucie dobrostanu w zespole, na rozwiązywanie problemów bieżących i tak dalej.
Okej.
To, to ta, taka, taka różnica.
Okej.
A co wracając do twojego pytania mojego dzieciństwa, ja byłem osobą, dzieckiem, które zawsze było bardzo aktywne i wszystkie takie działania wspólne z innymi, sport, zabawa, bieganie, no za moich czasów było wiele takich ciekawych zabaw na podwórku. Ja byłem dzieckiem podwórkowym, to znaczy wypuszczony na podwórko i wracający wieczorem z tego, tego podwórka.
Mhm. Mhm. Tak.
I myślę, że tak, tak właśnie wspominam swoje dzieciństwo w zakresie zabawy, że to było po prostu działanie na podwórku.
Mhm.
Piaskownica, huśtawka, granie w piłkę, yy, trzepak, tak, naprawdę, proszę, szczególnie ci młodzi, słuchajcie, jest coś takiego jak trzepak, jest coś takiego.
Tak, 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 tak. Tak, a bawiliście się w czterech pancernych?
No, w Czterech Pancernych się bawiliśmy, bawiliśmy się w, w zbijaka, w, no tych zabaw było bardzo, bardzo dużo.
<laughs> Ja jeszcze, ja jeszcze się bawiłam w kapsle z kolegami.
O, kapsle były fajne, tak, rysowanie w ogóle ścieżek do tego, żeby po różnych drogach nimi grać i tak dalej.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Dokładnie.
Tak, tak, także myślę, że tak jeśli chodzi o zabawy, to, to, to była taka duża aktywność po mojej stronie, tak?
Mhm, mhm.
Czyli w grupie, na powietrzu. Natomiast w domu jak się bawiłem, to ja byłem tym dzieckiem, które lubiało się bawić pluszowymi misiami. Tak? Zawsze miałem miękkie serce do różnych misiów.
Fajnie.
Tak na marginesie, tydzień temu, w zeszłym tygodniu w czwartek był Dzień Pluszowego Misia. To tak Międzynarodowy Dzień Pluszowego Misia, przypomniałem sobie.
O! O, fajnie. <laughs>
Jest coś takiego. Więc tak, ja to, to bawiłem się. Byłem też bardzo ciekawym dzieckiem, jeśli chodzi o fizykę.
Mhm.
Dzisiaj pamiętam taką, mam takie dwie, takie dwa wspomnienia, nawet bym powiedział traumatyczne. Pierwsze to dostałem piękną motorówkę, która była napędzana bateriami, co w tamtych czasach nie było takie oczywiste.
Mhm. No właśnie, chciałam powiedzieć, że to był luksus.
Tak, to był luksus. Uwielbiałem się bawić tą motorówką.
I w którymś momencie przestała działać. Prawdopodobnie, tak patrząc z perspektywy czasu teraz, po prostu wysiadły baterie.
Ojej. Mhm.
I jako bardzo ciekawy człowiek wziąłem sobie dwa kabelki od tych baterii i co zrobiłem?
Jasne.
Wsadziłem do kontaktu. No był duży wybuch i przeleciałem przez własne łóżko, więc to było takie jedno, jedno doświadczenie, ale to pokazuje, jaki byłem ciekawy, szukałem, manualnie sprawdzałem, jak działają rzeczy. A druga rzecz, to pamiętam, miałem taki piękny, to był rosyjski taki metalowy samochód, wóz cyrkowy. On też był elektryczny, też jeździł, można było, nie był sterowany, tylko jeździł tylko do przodu, do tyłu. I pamiętam, jak już tak zepsuł się e, i już przestał działać i go odrzuciłem jako niedziałającą zabawkę, to w momencie, jak wyrzucałem go, odkryłem, że on miał otwierane drzwi z tyłu. I byłem najbardziej rozczarowanym dzieckiem ten, że ja się bawiłem pół roku, nie wiedząc o tym, że ma z tyłu otwierane drzwi.
<laughs> Fajne.
No ale to dałem potem...
Znaczy nie fajne, przykro mi bardzo. <laughs> E, a propos prądu, to podzielę się, mam podobne, e, podobne doświadczenia, mianowicie mama robiła na drutach, te druty były metalowe. No i ja postanowiłam, one tak idealnie pasowały w te dziurki w ścianie. Rozumiesz? I postanowiłam tak włożyć, sprawdziłam najpierw jeden, patrzę, tak super wchodzi, potem co zrobiłam, włożyłam drugi i zamknęłam obieg. <laughs> Na szczęście tata <laughs> był w pobliżu, więc uratował mnie, ale było bardzo ciekawie. No właśnie, to ta ciekawość świata, prawda? Ta ciekawość tego, wiesz, to akurat ja się odniosę teraz do jednego talentu Gallupa, on się nazywa odkrywczość. Ten talent jest taką cechą, gdzie ta ciekawość zostaje już przez całe życie. Ja mówię na niego, że on jest ciekawością dziecka, ale nie z uwagi na infantylność, tylko właśnie na nienakładanie tych dorosłych filtrów. Czyli cały czas patrzysz na coś, co, co cię spotyka, jak na właśnie coś bardzo ciekawego i odkrywczego. Fajnie, bardzo ci dziękuję. Piękne historie. To powiedz w takim razie nam, co dalej się potoczyło? Co było na studiach, co było po studiach, jakie miałeś w ogóle pomysły, a jak, a jak tak naprawdę to się dalej potoczyło?
Ja może trochę wcześniej zacznę. Ja pochodzę z małej miejscowości spod, spod Krakowa, ze Skawiny i zawsze byłem najlepszym uczniem.
Mhm.
Tak? Zawsze byłem przewodniczącym klasy, świetnym uczniem, czerwone paski i tak dalej.
Mhm.
No i chciałem, miałem takie ambicje, żeby znaleźć się w bardzo dobrym liceum, żeby trochę wyjść z tego małego miasteczka.
Mhm. Mhm.
No i dostałem się do wtedy najlepszego liceum w Polsce. Skończyłem właśnie drugie liceum ogólnokształcące. I tam przestałem być dobrym uczniem, e, dlatego że trafiłem na bardzo wysoki poziom, który bardzo szybko zweryfikował mnie to, co potrafię, więc z takiego piątkowego, szóstkowego ucznia stałem się trójkowym uczniem.
Jasne.
Byłem w klasie biologiczno-chemicznej, gdyż miałem ambicje zostać lekarzem.
To podobnie jak ja. Mhm.
Tak, to było takie liceum, które no, produkowało, miało wysoką efektywność dostawania się na, na, na studia. Potem zrozumiałem dlaczego, dlatego że w mojej klasie większość moich kolegów to byli, to były córki, synowie lekarzy, więc
Właśnie. No właśnie.
trochę, że powiem, ten
Tak.
<laughs>
Advantage to trochę nie działało w moim przypadku.
<laughs>
E, więc szybko zweryfikowałem, w związku z tym nie poszedłem na, na, na medycynę, tylko dostałem się na mm, Akademię Ekonomiczną, dzisiejszy Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie.
Mhm.
Zresztą do dzisiaj pamiętam dwa tysiące pięćset osób zdających na handel zagraniczny. Ja tam jadę, tłum ludzi, wywieszone wyniki i tak przeglądam karteczki od, wywieszone od tyłu, nie?
Tak, one wy-, tak, a ich tam jest tak.
dwa tysiące pięćset, dwa tysiące czterysta i tak patrzę, nie ma mnie na jednej, nie ma mnie na drugiej, czwartej, na ko- przedostatnia, nie ma mnie. Ja mówię, ja pierniczę, nie dostałem się. I słuchajcie, na pierwszej karteczce na czwartym miejscu byłem ten. Zatem przez to przeżycie chyba będę żył krócej o kilka, kilka, kilka dni. No i były studia i kończyłem właśnie międzynarodowy handel, e, e, handel zagraniczny i stosunki międzynarodowe.
Mhm. Mhm.
No i to tak było na studiach, jak to na studiach, tak.
Fajnie, ale to w ogóle bardzo ciekawe połączenie, bo akurat, y, ja też w końcu, y, ja zdawałam na S G H, zabrakło mi trzech punktów, więc ja się na tym czwartym miejscu na ostatniej karteczce nie znalazłam niestety. Byłam zaraz pod kreską jako, uwaga, trzecia osoba w kolejce. Niestety nikt nie zrezygnował, ale może stety, wiesz jak to w życiu jest. Mm, w każdym razie też poszłam na stosunki międzynarodowe.
Tak, tak.
Po-, ciekawe połączenie handlu, em, z, ze stosunkami międzynarodowymi. Bardzo ciekawe, fajnie. A powiedz, co się stało, że jesteś tu, gdzie jesteś? Jak, jak to się potoczyło?
Wiesz co, ja może jeszcze powiem, wró-, wrócę do, do studiów, tak, bo
<laughs> Dobra. Widzisz, ja jestem niecierpliwa.
ja, żeby skończyć studia, bo teraz przechodzimy na pewną karierę zawodową, to wam opowiem, jak rozpoczęła się moja kariera zawodowa.
<laughs> Bardzo proszę.
Ja, żeby skończyć studia, to ja od pierwszego dnia musiałem pracować. Tak? Ja musiałem połączyć pracę ze studiami, żeby po prostu mieć możliwość sfinansowania swojego życia. No, pochodzę ze skromnej rodziny i raczej nie było stać na, na moje studia, więc od początku musiałem wziąć sprawy w swoje ręce.
Mhm.
I <laughs> moja pierwsza praca była, trwała przez dobre trzy lata, polegała na tym, że uwaga, myłem okna codziennie rano w prosektorium w szpitalu Żeromskiego w Krakowie. Wstawałem o czwartej trzydzieści, jechałem półtorej godziny do tego szpitala i tam myłem okna. Ja miałem uprawnienia alpinistyczne wtedy, więc mogłem myć okna na wysokości też.
A, jasne.
Więc y, to była bardzo dobrze płatna praca, bo od każdego kwatery, od każdego kawałka okna miałem płacone tam, nie wiem, współcześnie to, to tak zgaduję, to pewnie było jakieś trzydzieści złotych.
Mhm.
Więc od godziny piątej rano do godziny siódmej, ósmej rano myłem te okna. Potem awansowałem.
Mhm.
Już przestałem myć okna w prosektorium, myłem okna w samym szpitalu, a potem jeszcze w ogóle awansowałem i zamiast myć, myć okna, grabiłem liście, kosiłem trawę w tym szpitalu i tak dalej.
Mhm.
No szpital był obok Uniwersytetu Ekonomicznego, więc miałem dosyć blisko i tak rozpoczęła się moja praca.
No tak.
Natomiast zawodowo taka pierwsza praca, która już trochę ukierunkowała mnie w pewnym kierunku, to mm, ja chciałem napisać pracę magisterską, która będzie połączona z takim poczuciem sensu, to znaczy połączona z jakimś konkretem.
Mhm.
No i tam zwróciłem się do kilku firm w, w okolicy, które, które wybrałem sobie jako możliwość pisania tam pracy. No i tak się złożyło, firma akurat też w Skawinie, firma Bahlsen, która przechodziła w tej chwili transformację bardzo dużą, zgodziła się na to, żebym pisał pracę magisterską u nich, więc pisałem z łańcuchów, z łańcuchów logistycznych.
Mhm. Pozdrawiamy swoją drogą.
I tak też się złożyło, że po napisaniu tej pracy dostałem też propozycję pracy w ogóle w tej firmie i byłem pierwszym w ogóle w firmie y, pracownikiem działu marketingu.
Mhm.
Tak, nie istniał dział marketingu i ja tworzyłem dział marketingu jednoosobowo.
Jasne. Jasne.
Byłem odpowiedzialny za markę y, Lajkonik i uwaga, zrobiłem pierwszą reklamę paluszków Lajkonik w ogóle ever, więc to taki dumny jestem. Do dzisiaj nawet na paczce y, paluszków, one już nie należą do Bahlsena, jest oddzielna firma w tej chwili, jest taki napis legendarny smak. I to ja, ja, to ja trzydzieści lat temu. No, dwadzieścia parę lat temu. I cały czas się cieszę i moim dzieciom pokazuję, jak kupuję paluszki Lajkonik, zobacz, legendarny smak, to ja to wymyśliłem i ciągle to jest. Więc to ukształtowało moją pracę w, i, i, jako pracownika w dziale marketingu.
Mhm.
Po kilku latach pracy w Bahlsenie dostałem propozycję przeniesienia się do Warszawy i pracy w firmie Colgate Palmolive. Tam odpowiadałem za szczoteczki, jako product manager szczoteczki do zębów Colgate. No i znowu dział marketingu, duża firma.
Mhm.
Ale ja już wtedy wiedziałem, że jakoś mi się źle pracuje w korporacjach, ale młody człowiek, pierwsze, pierwsze pieniądze, ale ciągle czułem, że jakoś takie te duże korporacje, coś tu jest nie, no nie wiem, nie pasowało mi to do końca.
No tak. To nie jest ta droga.
Była tam konkretna praca, kolejna praca, pracowałem potem w firmie japońskiej, po roku ta firma zamykała swój biznes, dostałem możliwość, dostałem bardzo duży bonus roczny i uwaga, za ten bonus wyjechałem na pół roku na Bali.
Mhm. Wow! <laughs>
Tak, to w wieku, wiecie, to było dwudziesty, miałem wtedy dwadzieścia osiem lat, więc to była moja trzeci albo czwarty rok mojej pracy zawodowej.
Wow.
Inni wszyscy moi koledzy albo pokupowali sobie domy, albo zainwestowali, a ja oczywiście wolna dusza pojechałem na pół roku na Bali wydać te pieniądze.
A czy to już wtedy się wkręciłeś w nurkowanie, czy jeszcze to nie był ten czas?
Ta, dziękuję, że pytasz, tak, dokładnie tak. Wtedy właśnie jak byłem, to byłby dziewięćdziesiąty dziewiąty rok dokładnie, zrobiłem pierwszą licencję i do dzisiaj pamiętam, na początek to w hotelo-, przy hotelowym basenie były ćwiczenia.
Mhm. Mhm.
Moje pierwsze pójście pod wodę, już w open water, czyli w otwartych wodach z akwalungiem, z całym sprzętem, to było nurkowanie na wraku. Jest tam taki wrak, który jest na niedużej głębokości, na siedem metrów, taki niszczyciel z, amerykański. No i to było niesamowite, do dzisiaj pamiętam, jak instruktor kazał mi zabrać banany ze sobą. Wyciągnąłem te banany, otworzyłem je pod wodą, klęcząc na pięknym białym piasku pod wodą, widząc ten wrak cały w rafie i miliony kolorowych ryb przypłynęły zjadać tego banana. I to było moje takie pierwsze nurkowanie w życiu.
Piękne.
Skończyłem ten kurs, no i nurkowanie zostało na, no do tej pory, no jest cały czas moją wielką, wielką pasją a, i moim hobbym.
Mhm. Tak.
I to właśnie tam się zaczęło. No i wróciłem z Bali, co tu ze sobą zrobić? I wtedy mój kolega otwierał, otwierał jedną z pierwszych, jedną z trzech pierwszych agencji interaktywnych w Polsce.
Mhm. Też jeszcze wtedy mało kto słyszał o czymś takim, prawda?
Mało kto słyszał, tak? Czyli pójście w kierunku cyfrowym. Ja do dzisiaj pamiętam, jak i zaprosił mnie do tego biznesu, więc wspólnie współtworzyliśmy ten biznes.
Mhm.
I ja odpowiadałem za uruchomienie biura w Warszawie, więc znowu wróciłem do Warszawy. Ja dzisiaj pamiętam, jak opowiadałem w dużych firmach, dlaczego powinni mieć stronę W W W. A do dzisiaj pamiętam jedno spotkanie z jednym z dużych prezesów, nie przytaczając teraz, tłumaczyłem mu, jak działa poczta elektroniczna. Naprawdę były <laughs> takie czasy.
Tak, były, były. No, ja powiem ci, że, że podobnie jak ty zaczęłam swoją karierę w marketingu, tyle, że ja byłam właśnie po stronie klienta, w związku z tym pamiętam spotkania z agencjami, e, gdzie, em, ja budżet na telewizję, e, prawda, radio i billboard, czyli cały ten A T L, miałam tam około pięćdziesięciu milionów, a na tak zwany, e, to było jeszcze właśnie, wtedy się nie nazywał online, <laughs> tylko, em, tylko m-, marketing internetowy, czy jakoś tak, jakoś tak to biegło. W każdym razie pamiętam, miałam, nie wiem, jakieś, e, pięćdziesiąt tysięcy. <laughs> To w ogóle, <laughs> wiesz, pięćdziesiąt milionów versus pięćdziesiąt tysięcy. <laughs> I tak naprawdę, e, mało kto w ogóle w to wierzył, em, że to w ogóle ma sens i że tam w ogóle ktokolwiek jest w tym, w tym medium. Popatrz, jak fajnie się to pozmieniało, prawda?
O tak, tak. To jest kompletnie inne czasy. No i potem po paru latach zbudowania takiej wiodącej, jednej z wiodących agencji interaktywnych, sprzedaliśmy ją.
Mhm.
Ja jeszcze tam zostałem, rok, dwa lata zostałem w tej firmie, odszedłem. Kilka lat byłem konsultantem dla firm brytyjskich, które wchodziły na rynek, na rynek polski. No i któregoś dnia headhunter do mnie zadzwonił, że jest taka firma, szwedzka firma, nieduża, ale bardzo dobrze sobie radzi, bardzo nowoczesny marketing, nieznany jeszcze w ogóle w Polsce, kompletnie odwrócenie w ogóle lejka sprzedażowego i myślenia o tym, czym może być marketing i jak można rozliczać się w ogóle za działania marketingowe online.
Tak. Tak, tak, tak.
No, zostałem wybrany country managerem tej firmy.
Mhm.
No właściwie to trochę niespodziewane to jest, bo ja sądziłem, że to jest jakiś przejściowy projekt i w tym projekcie już jestem trzynaście lat.
Mhm. Pięknie. A byłoby cudownie, jakbyś wyjaśnił, bo nie wszyscy nasi słuchacze, mm, rozumieją i znają się na tym.
Mhm.
Jakbyś mógł wyjaśnić, y, czym konkretnie się zajmuje organizacja, w sensie, jakie właśnie usługi świadczy, dobra? Bo to jest bardzo ciekawe.
Tradedoubler jest firmą, która tak, to jest, którą nazywamy to Performance Marketing Partner albo marketing efektywnościowy.
Mhm.
Otóż nasi klienci, klienci płacą nam za wygenerowanie konkretnych efektów.
Mhm.
Tak? Czyli na przykład umawiamy się z danym klientem, że działając w internecie sprzedamy mu jego lodówkę, tak?
Mhm.
Czyli znajdziemy klienta na lodówkę naszego klienta Po, po sprzedaży tej klient nam oddaje część swojej prowizji.
Mhm.
A my współpracujemy w ramach naszej sieci efektywnościowej.
Partnerskiej.
Mamy kilkadziesiąt tysięcy partnerów, dokładnie ponad osiemdziesiąt tysięcy witryn W W W, które współpracują z nami, którym pomagamy właśnie, by w odpowiedni sposób zarządzały swoją powierzchnią reklamową i sprzedawały produkty, czy też usługi, czy też jakieś działania naszych klientów, bo to są nie tylko produkty, ale na przykład, nie wiem, złożenie wniosku kredytowego, e, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Produkty. Mhm. Jasne.
Więc to jest taka...
Ale to, co ważne, wy dopasowywujecie te produkty pod, y, działalność, y, y, właśnie dostawcy, pr-, znaczy, prawda? Y,
Tak, tak, tak. To kluczem jest to, żeby odpowiednio zarządzać właśnie tym zasobem, który mają nasi partnerzy w naszej, w naszej sieci, żeby to było jak najbardziej efektywne, dlatego że nam zależy na naszej prowizji, naszym partnerom zależy na prowizji, a klientowi na tym, żeby fantastycznie sprzedawać swoje, swoje produkty.
dokładnie, tym kontentem. Tak. Tak, oczywiście. Czyli Łukasz, krótko mówiąc, robicie trzy razy win. Win, win, win. <laughs>
Tak, tak, to jest sytuacja tak. To trochę, trochę można powiedzieć inaczej, że jesteśmy trochę takim przedłużonym albo wyoutsourcowanym działem sprzedaży internetowej naszych klientów.
O, bardzo, to myślę, że to, to jest prostsze, a...
Tak, i, i, i jeśli chodzi o, tak, jeśli chodzi o skalę, to w tym roku przekroczymy wartość zamówień, dzięki któremu, y, y, wartość zamówień, którą zrealizujemy dla naszych klientów wszystkich, w tym roku przekroczy trzy miliardy złotych, więc to jest gigantyczna ilość, więc to jest duży udział w, w polskim e-commerce, a współpracujemy z wszystkimi największymi graczami e-commerce i trochę jesteśmy w cieniu ich sukcesów, bo im pomagamy, żeby oni odnosili sukces online'owy.
Mhm. Mhm. Wow. No tak, ale każdy ma właśnie swoją rolę, swoje miejsce i bardzo mu dobrze tam, gdzie jest, prawda?
Tak jest.
Łukasz, to ja mam, e, jeszcze jedno pytanie, mianowicie twoje największe wyzwanie takie zawodowe, z którym oczywiście po jakimś czasie sobie poradziłeś, bądź nie, no bo wiadomo, że jesteśmy miarą, jesteśmy c-, całością wtedy, kiedy, y, zbieramy i sukcesy, i porażki. Ciekawa jestem, jakie miałeś największe wyzwanie zawodowe, z którym się zetknąłeś?
Tak, opowiem wam historię, tak, takiego wyzwania.
Dobra.
To była historia, kiedy właśnie dowiedziałem się, że zostałem wybrany, wygrałem ten konkurs na country managera firmy Tradedoubler. I to było tak, że ja akurat byłem na urlopie, więc ja miałem przyjść do firmy dokładnie chyba szóstego maja po mojej niebytności w, w Polsce, więc już wiedziałem, że już mam zakontraktowaną pracę. No i w końcu przyszedłem do biura szóstego maja do tej firmy i co się okazało? Otóż okazało się, że poprzedni zespół, znaczy przez te trzy miesiące zespół zmalał o połowę. Otóż poprzedni pracownicy założyli sobie konkurencyjną firmę, zabrawszy ze sobą kluczowych klientów, którzy generowali siedemdziesiąt pięć procent EBITDA.
O kurde.
Więc ja nagle znalazłem się z fantastycznej firmy, znalazłem się firmy w głębokim kryzysie.
Ja jestem osobą nieznaną, spoza branży przyszedłem, e, więc tego zaufania też nie było zbudowanego. No duży kryzys.
Mhm.
Ja sobie tak dałem, kurczę, no to ja sobie zrobię tak, tak słyszałem, czytałem taką książkę, dam sobie sto dni, sto dni menadżera. Zmienię firmę, nie? I też tak, też tak powiedziałem, słuchajcie, mamy, mamy kryzys, odszedł największy, czy odeszło kilku kluczowych pracowników, od, odeszli klienci razem z nimi, no mamy trochę niezły, niezły kłopot. No i nie wiem, co mam zrobić, nie znam się na tym biznesie, oni eksperci i odwołałem się do swojego zasobu, jakim jest um, moja pasja. Mówię, słuchajcie, to co musimy zrobić, znaczy ja sobie pomyślałem tak, że to co musimy zrobić, to musimy odbudować się jako zespół, zbudować zaufanie. Zamknąłem firmę na trzy dni, zabrałem cały zespół do Krakowa. W Krakowie jest przepiękne miejsce nurkowe, nazywa się Zakrzówek, prawie w centrum Krakowa, jedno z piękniejszych miejsc nurkowych w Polsce, obecnie niestety zamknięte. I zaprosiłem do takiej przygody, że każdy z nich za rękę schodził ze mną pod wodę. Więc to zbudowaliśmy takie zaufanie ze sobą, bo musieli mi zaufać, tak? Oni, każdy z nich był pierwszy raz pod wodą i no ja mam uprawnienia, żeby to robić, więc, więc robiliśmy to.
Jasne.
Miałem też oczywiście wsparcie innych instruktorów. I właściwie po tej przygodzie, gdy każdy z nich spędził ze mną pod wodą dwadzieścia minut, gdzie oni tam latali pod tą wodą, mam do, nawet niedawno film oglądałem z tego sprzed tych kilkunastu lat, no to wróciliśmy jako zespół. Kiedyś później, jak opowiedziałem tę historię na jednej z konferencji, ktoś tak powiedział, wiesz Łukasz, ty zrobiłeś chrzciny tam. To był taki chrzest trochę, wejście pod wodę, wrócimy jako inny zespół, namaszczeni i tak dalej. I od tego momentu zaczęły się dziać naprawdę cuda w firmie. Tak?
Super.
Wyciągnęliśmy firmę jako zespół z tego głębokiego kryzysu, no i fantastycznie rozwijamy się od, od nieprzerwanie od tych lat.
Mhm.
To było dla mnie takie największe wyzwanie, tak? Czyli przejmuję zespół, nie mam zaufania, nie znamy się, mamy kryzys, ja nie mam wiedzy, nie jestem ekspertem, tak?
Jasne. Jasne.
Bo nie znałem się na tym, czym się ówcześnie moja firma zajmowała i poradziłem sobie absolutnie intuicyjnie, najlepiej jak potrafiłem zrobić. I tak z perspektywy teraz patrzę, to było bardzo dobre.
Czyli po prostu zabrałeś wszystkich na podwórko. Pobawiliście się na podwórku.
A tak, zabrałem wszystkich na podwórko, pobawimy się. Bardzo, bardzo dobre, tak. <laughs>
<laughs> Łukaszu, bardzo serdecznie Ci dziękuję, e, za przybycie tutaj, e, za to, że zgodziłeś się poświęcić czas. Wiem, że jesteś bardzo zajęty, szczególnie, że pracujecie właśnie efektywnie sześć godzin, więc tym bardziej naprawdę bardzo, bardzo doceniam. Obiecuję, że kiedyś się odwdzięczę. <laughs> E, I serdecznie pozdrawiam Ciebie, Twoją rodzinę, Twój zespół i do miłego, e, z-, oczywiście zobaczenia i usłyszenia kiedyś tam.
Dziękuję bardzo. Pięknie dziękuję Tobie również za zaproszenie. A ja korzystając z okazji, nie wiem kiedy ten podcast będzie puszczony, ale pewnie jeszcze przed świętami.
Tak.
Życzę wszystkim dobrych, spokojnych, ciepłych, zdrowych świąt i bardzo dobrego nowego roku.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Do miłego usłyszenia.
Do usłyszenia.
Cześć.